Stowarzyszenie Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej oraz Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie zaprosiły przedsiębiorców na spotkanie, na którym mówiono o różnych formach zatrudniania pracowników z wykorzystaniem Funduszu Pracy.
Jesteśmy w cyklu szkoleń, spotkań z ważnymi instytucjami w naszym mieście, ważnymi z punktu widzenia przedsiębiorców. Najpierw spotkanie z Urzędem Skarbowym, dzisiaj z Powiatowym Urzędem Pracy. Tutaj podziękowania kieruję w stronę pana dyrektora i pracowników Urzędu Pracy, że chcą się z nami spotykać i wspólnie zastanawiać się, jak z jednej strony pomagać przedsiębiorcom, ale z drugiej strony również walczyć z rynkiem bezrobocia w naszym mieście. Dzisiaj chcemy usłyszeć od pracowników Urzędu Pracy, z jakich form wsparcia mogą przedsiębiorcy skorzystać, tworząc nowe miejsca pracy, zatrudniając nowe osoby, które są w tej chwili osobami bezrobotnymi.
Spotkanie zorganizowane przez Powiatowy Urząd Pracy i Stowarzyszenie Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej miało charakter informacyjny.
Chcemy mówić do pracodawców. Inicjatywa taka sygnalna wyszła ze strony Stowarzyszenia Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej. Zbiegło się to z naszą chęcią promowania zatrudnienia 50+. Urząd Pracy może pracodawcy, który zechciałby takiego bezrobotnego w wieku powyżej 50 lat zatrudnić, może dopłacać do połowy minimalnego wynagrodzenia przez rok. Dla 60-latka i więcej przez 2 lata. Jeżeli jest potrzeba ze strony pracodawcy uzupełnić kadrę, jeżeli brakuje bezrobotnemu jakiegoś okresu do świadczeń emerytalnych, przedemerytalnych, jest to wspaniała okazja, bo ta kwota jest troszkę wyższa niż pierwotnie planowano, miało być do 30%, jest do 50%. Można pomóc sobie i ludziom, czyli pracodawca sobie i bezrobotnemu. Chcemy właśnie między innymi dzięki temu spotkaniu sprawę nagłośnić, upublicznić. Wiemy nieoficjalnie, bez oświadczeń, bez deklaracji, że wiele osób po 50 czy po 60 jest już spracowanych, bądź ma dużo tyle obowiązków przy wnukach bądź innych zajęciach, że niekoniecznie będą oczekiwali tej aktywizacji, ale na pewno będą osoby, które skorzystają z tego. Na dzisiaj wiem, że na pewno dwóch 60-latków szuka pracy. Jeden już znalazł sobie pracodawcę, na dniach będziemy podpisywać umowę. Ja zawsze mówię, jak z jednego nawróconego jest radość, to jak jednemu potrzebującemu można pomóc, to warto to robić.
Pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy zachęcali też pracodawców, aby zgłaszali się do nich po szczegółowe informacje i wykorzystywali możliwości, jakie przy zatrudnianiu pracowników daje Fundusz Pracy.
Mając świadomość, że pracodawcy zainteresowani instrumentami rynku pracy, zainteresowani pomocą ze strony urzędu, generalnie wiedzą, z czego można skorzystać.
Natomiast powstają nowe podmioty, nie wszyscy może korzystali. Zmieniła się w ubiegłym roku ustawa, więc nie kosztuje to praktycznie nic, chwilę czasu i można to w jednym miejscu kilkunastu, daj Boże kilkudziesięciu osobom powiedzieć to, co każdemu z osobna. Na szczegółowe pytania będziemy się rozmowy umawiać już z pracodawcami.
Zmieniła się ustawa o promocji zatrudnienia, wprowadza nowe instrumenty, o tym chcemy posłuchać, bo tak naprawdę to jest nowa wiedza, nowa forma współpracy. Myślę, że będzie ona korzystniejsza, korzystna dla obydwu stron.
Spotkanie na temat różnych form zatrudniania pracowników z wykorzystaniem Funduszu Pracy odbyło się na początku marca, a 3 tygodnie później Powiatowy Urząd Pracy zorganizował spotkanie poświęcone kwestiom zatrudniania cudzoziemców.
W naszym powiecie mamy duże areały maliny i truskawki, gdzie w sezonie wielu obcokrajowców pomaga naszym rolnikom zebrać płody. Te kwestie są regulowane prawnie i żeby nie popadać w konflikt z prawem, dobrze jest wiedzieć, jakie przepisy to regulują i jakie obowiązki ciążą na na przykład rolnikach, którzy chcą posiłkować się naszymi sąsiadami. Zarówno u rolników, jak i u innych podmiotów zatrudniających Straż Graniczna ma uprawnienie, ma właściwie obowiązek powierzony kontrolowania zatrudnienia cudzoziemców. Nie w ogóle legalności pracy, tylko zatrudnienia cudzoziemców. Zezwolenia na pracę wydaje wojewoda. Oświadczenia o zamiarze są rejestrowane w Urzędzie Pracy i na dobrą sprawę rola Urzędu Pracy się do tego ogranicza. No ale ponieważ zaczyna się to oświadczenie, składa się w Urzędzie Pracy, stąd nasza inicjatywa wspólnie z komendantem placówki, żeby wszystkie organy samorządowe powiadomić, wyjść naprzeciwko mieszkańcom, którzy mają taką potrzebę, żeby przez nieświadomość nie wpadali w tarapaty.
Jak zapowiada dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy Stanisław Puch, takich spotkań informacyjnych dla pracodawców będzie więcej.